Zasubskrybuj nasz kanał, aby otrzymywać najnowsze komentarze zarządów spółek giełdowych, analityków i ekspertów inwestycyjnych. Partnerem programu jest spółka M-Food S A, największy giełdowy polski producent oraz dystrybutor miodów z całego świata.
Plot Twist z jednej strony jesteśmy spółką nową, młodą, bo, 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 bo jako pod tą nazwą funkcjonujemy od roku dwa tysiące dwudziestego. Ale tak naprawdę historia studia sięga dwa tysiące trzynastego roku. Wtedy właśnie plot, <laughs> plot Twist, nie Plot Twist, tylko właśnie Awesome Industries, bo pod tą nazwą funkcjonowaliśmy, zaczęło produkować gry dla, na platformy mobilne i to były gry głównie na zlecenie, ale takim pierwszym, jednym z pierwszych przełomowych roków w, w, w naszej historii to był rok dwa tysiące czternasty. I wtedy to właśnie z jednej strony firma Awesome Industries rozpoczęła współpracę z Hewlett Packard, jeżeli chodzi o produkcję software'u, a z drugiej strony wyszedł nasz, jak się później okazało, flagowy tytuł Drift Zone. No to był duży sukces finansowy dla naszej firmy. Budżet gry to był dwieście pięćdziesiąt tysięcy złotych, a przychody do roku dwa tysiące dziewiętnastego to były cztery miliony. No to pozwoliło nam rozwinąć studio, ale, ale tak jak, jak już wcześniej wspominałem, to, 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 to były jakby takie dwie drogi rozwoju, czyli produkcja software'u i produkcja gier. No i w pewnym momencie doszliśmy do tego momentu, kiedy, kiedy trzeba było po prostu zdecydować i, i, i postanowiliśmy podzielić firmę na dwie, dwie niezależne firmy. Awesome Solution nadal zajmuje się produkcją software'u i to było właśnie w dwa tysiące dwudziestym roku. A, no i Plot Twist zajmuje się tylko i wyłącznie produkcją gier. Decyzja ta była właśnie taką świadomą decyzją, bo wiedzieliśmy, że już mamy tak naprawdę duże doświadczenie, jeżeli chodzi o produkcję gier, bo, bo, bo właśnie tytuł, o którym wcześniej wspominałem, pozwolił nam jego kolejne odsłony już przeszły z, z platform mobilnych na, na konsolę i nauczyliśmy się, jak to robić, jak wydawać gry na konsolę, na peceta, przechodzić te poszczególne etapy i jak po prostu sobie z tym wszystkim radzić. Także zdobyliśmy no, no ogromne doświadczenie. Z drugiej strony zbudowaliśmy bardzo mocny zespół programistyczny, który jest takim trzonem naszego studia.
I, i, i to był ta, ten moment, w którym wiedzieliśmy, że dobra, już mamy, mamy studio takie doświadczone i, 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 i skonsolidowane. Możemy, możemy się rzucić na szersze wody i zacząć produkcję czegoś naprawdę dobrego i, i du-, dużego jak na nasze studia. I tutaj pojawił się właśnie pomysł gry, którą w tym momencie robimy, nasze, naszą główna, no, główną grę, czyli The Last Case of Benedict Fox. Jakbym miał tak lecieć chronologicznie, to ten dwa tysiące dwudziesty rok to był, to było powstanie studia i takim kolejnym takim kamieniem naprawdę milowym to był rok, zeszły rok, czyli rok dwa tysiące dwudziesty drugi. No, w tym roku wydarzyło się tak wiele rzeczy, że <laughs> i napędziło tak mocno studio, że, że po prostu jeszcze nie jesteśmy w stanie nad tym po prostu dojść do, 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 do porządku dziennego, bo po prostu to, to było bardzo, bardzo dużo bardzo dobrych rzeczy, które zdarzyły się tylko w jednym roku. Więc od początku to, to, to była podpisana umowa z Microsoftem na wydanie naszej gry w Xbox Game Pass. No to, to, to był tak ogromny sukces. Wiele studiów tej wielkości, jak, jakim jesteśmy, po prostu może tylko sobie o tym pomarzyć. No nam się to udało. Kolejne, kolejne jakby miesiące to była prezentacja, pierwsza prezentacja The Last Case of Benedict Fox, to odbyło się właśnie na targach Microsoftu wiosną zeszłego roku. No i tutaj było naprawdę entuzjastyczny odbiór, zarówno jeżeli chodzi o krytyków, jak i o graczy. No kolejny, kolejny jakby sukces jeszcze przed wydaniem gry to była, to był Gamescom, gdzie dostaliśmy właśnie nagrodę najbardziej wyczekiwanej gry na Xboxa. No, wielka sprawa. <laughs> Właśnie też na, na Gamescomie było prezentowane już w pełni grywalne demo naszej gry. To było pierwsze miejsce, gdzie, gdzie prezentowaliśmy właśnie demo, a później, później można było zagrać w naszą grę w Londynie, w Paryżu, no i na naszym rodzinnym P G A w Poznaniu. I w tym momencie jesteśmy tak naprawdę w, w dniu dzisiejszym, czyli, czyli przygotowujemy się do premiery gry. Premiera jest ustalona na dwudziestego siódmego kwietnia. Gra będzie dostępna, tak jak już wspominałem, na konsolę Xbox i P C ta i od dnia pierwszego będzie dostępna w usłudze Games, Game Pass. My już wiemy, że mamy bardzo dobry produkt, bo produkt, znaczy to, to nie jest tylko nasza opinia, bo, bo już sam fakt, że, że Microsoft Na tak wczesnym etapie produkcji gry zdecydował się właśnie na, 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 na podpisanie umowy z nami, no to, to, to mówi samo za siebie. Z drugiej strony dosyć wcześnie udostępnialiśmy też właśnie nasze demo, które było ogrywane przez, przez dziennikarzy, przez, przez graczy na, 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 na wszystkich targach w zeszłym roku i też bardzo no, no zostało, jeżeli chodzi o, o, o docenione, jeżeli chodzi o klimat gry, oprawę graficzną, muzyczną, wciągającą historię, no i wymagającą niebanalną rozgrywkę. Także tutaj mamy też same pozytywne opinie. Rzeczywiście, jeżeli można, jeżeli się odpali YouTube'a i chciałby się znaleźć coś na temat naszej gry, no to, to, to opinie są właściwie tylko pozytywne, więc, więc rzeczywiście oczekiwania są ogromne. Zobaczymy, jak, jak oczywiście to z, z, skonfrontuje rzeczywistość, ale jesteśmy pełni optymizmu. Oczywiście cały czas myślimy o nowych tytułach, ale w tym momencie dla nas najważniejsza jest data dwudziestego siódmego kwietnia, czyli, czyli, czyli wydanie, wydanie gry i, i to, w jaki sposób ona zostaje, zostanie przyjęta tak, tak w realiach. I, i to też zdeterminuje nasze plany na przyszłość. Mamy, mamy, w, mamy jakby w, w projektach trzy, pro, trzy, trzy produkty. Jednym z nich jest Project Erosion. On jest najbardziej zaawansowany, jeżeli chodzi o, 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 o pracę, ale, ale oczywiście chcielibyśmy pozostać w, w tym uniwersum Benedykta i, i, i stworzyć kolejny tytuł, który byłby w jakimś tam stopniu nawiązaniem do, do naszej bieżącej gry. Zobaczymy. Zobaczymy, jak będzie. No, my jesteśmy pełni optymizmu i nastawiamy się na to, że, że będziemy, będziemy po prostu produkować kolejną grę z tego uniwersum. Spółka złożyła w zeszłym, w zeszłym tygodniu, już kilka tygodni temu wniosek o wprowadzenie akcji do obrotu. No i teraz wszystko zależy od, od giełdy, kiedy, kiedy dostaniemy zielone światło. My planowaliśmy i planujemy wejście na giełdę w okolicach premiery gry. Dlaczego? Dlatego, że, że po prostu produkcja gry była finansowana w dużej części z, ze środków pozyskanych z emisji prywatnych. I, i taki był plan od samego początku i to wejście na giełdę jest jakby logiczną konsekwencją i, i spełnieniem obietnicy, jaką daliśmy inwestorom.
No jakby te wpływy, czyli, czyli te, te, te fundusze, które pozyskaliśmy w wyniku emisji, no pozwoliły nam po prostu wyprodukować grę. Nie mieliśmy jeszcze wtedy podpisanej umowy z Microsoftem, więc, więc finansowaliśmy się wyłącznie z własnych środków. No potrzebne, tutaj były potrzebne większe fundusze, gdyż tytuł był znacząco większy od, od rzeczy, które robiliśmy do tej pory, więc, więc, więc zdecydowaliśmy się na tą drogę. Dalsze plany rozwojowe, oprócz oczywiście wydania gry, promocji gry i, i wejścia, wejścia na giełdę, to jest stworzenie, przede wszystkim to jest stworzenie drugiego, drugiego teamu dwudziestopięcioosobowego, który byłby w stanie produkować równolegle kolejny tytuł. No, co, co, co się z tym wiąże, pewnie będzie, będzie to związane z zmianą biura i, i, i tego typu rzeczami. Ogólnie rzecz biorąc, chcemy się skupić na właśnie produkcji gier tej wielkości, jak jest, jaką jest The Last Case of Benedict Fox. Nie chcemy robić gier większych. Mamy w tym bardzo już duże doświadczenie, więc, więc to jest, to jest nasza droga. Też inspirujemy się właśnie historiami studiów niezależnych, które właśnie osiągnęły takie spektakularne sukcesy, a same nie były wielkimi firmami. Więc to jest, to jest nasza droga. I takie właśnie, jakbym miał określić w jednym zdaniu, jaki nasz, jest nasz kierunek, to jest właśnie produkcja gier niezależnych o wysokim walorze artystycznym, ale wykonane w bardzo, bardzo dobrej jakości.
Partnerem programu była spółka M-Food S A, największy giełdowy polski producent oraz dystrybutor miodów z całego świata.